Stacja Szczecin Dąbie,
Wagony TLK.
Białe, Rota, Wysoka Kamienica, Międzyzdroje, Świnoujście. Stoi na torze czwartym przy peronie trzecim.
Chodź.
Za odjazd pociągu o godzinie 22:04.
Chodź, wchodzimy, zobacz. O Jezu.
Za ile odjeżdża?
Fajne.
Za ile odjeżdża?
To już na Łęgiej.
Już jedzie? On jedzie chyba, tak?
Już? Ej, ale fajny, nie? Opłacało się. Chodź, nagramy odjazd.
On już jedzie.
Chodź, zobaczmy jeszcze z tyłu. Otwieramy?
Nie, on już jedzie z czymś.
Tak?
Zamykają. To też tam.
Zamykaj.
No, choć tam też zamknięte.
Ej, ale to komuna, nie?
No.
Ej, ale chciałbym się szczerze takim przejechać.
Tak?
No? Czy będzie się kiedyś przejechać? Fajnie to wygląda. Ale szczerze chyba nowe lepsze. Ale kurde, jakby odnowili szczerze te wagony, to szczerze petarda.
To ten sam
Ej, ale on ma mało stacji. Aha, bo on już bieg kończy. On już kończy bieg. Patrz. On już nie będzie jechał. On już nie będzie jechał. Chodź, nagramy odjazd może. Chociaż będzie on odjeżdża.
Będzie jechał czy nie?
O patrz, tu jak ładnie. Zobacz, tu ma ładnie, nie? Chodź, tata, idziemy odjazd nagrać. TLK. Ej, ale fajnie to wygląda, nie? Szczerze opłacało się czekać. Ale komuna, no kurde. Szczerze trochę zazdro ludziom, którzy tym jechali. Czyli to z Zakopanego jechało. O Jezu, patrz tu. Ale przedziały szczerze ładne ma, zobacz, przedziały fajne. Chodź, tata, odjazd nagramy, chodź. Tak, on będzie odjeżdżał. O. Chodź, idziemy. Ale zardzewiałe wagony. Ale przedziały ma ładne.
Pociąg Regio Wiatrak do stacji Świnoujście Point przez stacje Szczecin Dąbie, Grodziska, Goleniów, Białów, Rowita, Zatoka Kamieńska, Międzyzdroje, Świnoujście pojedzie z toru czwartego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Nagramy odjazd. Tylko odjazd. Znowu odjedzie. Stary skład.
I co, synek, podoba ci się? Dobry wieczór. 3 godziny czekaliśmy na pana, żeby pan tu przyjechał. No planowo, ale
Zrobi pan RP1? Spytaj się, czy RP1 zrobi.
od 20 synek mi kazał tutaj czekać na tym.
Spytaj się, czy RP1 zrobi. Zrobi pan RP1?
Jest takie wieśniackie, że wstyd się odzywać.
No właśnie on kocha te stare, wszystko co stare, rozumie pan?
Ale mi chodzi o to, że to jest takie przytkane, jakieś piszczące.
Ale co? A, RP1.
Cholera.
A.
Fajne, nie? Czy będzie kiedyś TLK przejazd? Co sądzisz? Stare wagony, fajne, nie? Ale szczerze bardzo komunistycznie.